Muszę przyznać, że zaskoczył mnie wysoki poziom, chociaż właściwie co roku, jak uczestniczę od kilku lat w Buskich Spotkaniach, bo i w Busku też bywam tutaj i w Kielcach, to ten poziom jest wysoki, natomiast widać w tym roku większe zainteresowanie, więcej uczestników, co trzeba pochwalić, dlatego że to i kwestia pewnej organizacji, i zachęcania, i pracy.
Uwielbiam takie wydarzenia, bardzo je cenię, bo to jest wspaniała promocja świętokrzyskiej kultury ludowej, pięknych, lokalnych tradycji i naszego folkloru, folkloru, który przyciąga do nas z roku na rok coraz więcej turystów z całej Polski, a to bardzo ważne.
Z pewnością najbardziej cieszące jest to, że zawiązują się nowe zespoły, pojawiają się nowe zespoły, młodzi ludzie również zbierają się w zespołach, w kapelach i kultywują tą tradycję, która jest tak naprawdę dla nas najważniejsza. Jako Wojewódzki Dom Kultury dużo czasu poświęcamy na to, żeby jak najbardziej wiernie odtwarzać tą kulturę tradycyjną, tak naprawdę ginącą. I to jest jakby nadrzędna sprawa, która przyświeca temu konkursowi i ten rok pokazał to, że to się dzieje. Także jestem naprawdę zadowolony z tego powodu. Chciałbym serdecznie pogratulować laureatom przede wszystkim trzech głównych nagród: Grand Prix imienia Piotra Gana, nagrody imienia Feliksa Korbana i Haliny Szelestowej, jak również zdobywcom wszystkich nagród, bo to jest naprawdę bardzo duży wyczyn, żeby z takiej liczby wykonawców otrzymać choćby wyróżnienie. To jest naprawdę bardzo, bardzo dużo.
Na pewno czujemy radość, zadowolenie, czujemy satysfakcję za docenienie naszej pracy na arenie folkloru muzycznego naszego województwa. Pasją mojego życia jest właśnie muzyka ludowa. Powiem jeszcze tak, że występuję również jako solista, instrumentalista i gram na już u nas, można powiedzieć, niespotykanym instrumencie, mianowicie na trzyrzędowej harmonii polskiej. My już od dłuższego czasu wykorzystujemy stare, dawne instrumenty, które pochodzą z połowy ubiegłego stulecia. Instrumenty, na których grali nasi pradziadowie. Najważniejsze jest to, jak się zagra, ale i repertuar też ma znaczenie.
Ogromnie jesteśmy szczęśliwe, bardzo podekscytowane, to jest niesamowite wyróżnienie. No takie szczęście, że nawet się chyba tego nie da opisać. Nie spodziewałyśmy się, naprawdę nie spodziewałyśmy się. Ćwiczyłyśmy długo, liczyłyśmy tak w cichości na jakieś wyróżnienie, ale że aż takie wielkie, to naprawdę niesamowite to jest dla nas.
Osiągnąłem po raz 10. jako skrzypek ludowy pierwsze miejsce na Buskim Przeglądzie Kapel i Śpiewaków i z kapelą autentyczną, trzechosobową też pierwsze miejsce. Prowadzę to wszystko, póki jeszcze się da. Jestem w takim stanie, że poprowadzę i całą kapelę i trzechosobową, bo jestem świadomy, że to jest bardzo wysoko oceniane.
Podczas tegorocznej edycji Buskich Spotkań z Folklorem zagraliśmy taką bardzo starego krakowiaka, krakowiaka wozowego. Następnie zagraliśmy też starego oberka, bardzo starego oberka i zagraliśmy też Krakusa Ponickiego, czy Polka z Ponicia. Skąd pozyskuję to? No, nie ukrywam, że to jest wszystko bardzo stare, a to z tego względu, że w młodości grałem z wieloma muzykami ludowymi, którzy byli wtedy starsi. Oni już poumierali, ale ja te ich melodie zanotowałem. No, potrafię akurat zapisać to w notach, zanotowałem, zostało to w pamięci i teraz te melodie wykonujemy. I to są tak zwane takie rarytasy, perełki, można powiedzieć, wśród w ogóle tych melodii ludowych, które są wykonywane. Chodzi o to, żeby wskrzeszać to, co już było, to takie rdzenne, typowo nasze polskie, co jest naszą tożsamością.
Jesteśmy bardzo szczęśliwe. Ja to zaraz się popłaczę, bo naprawdę to jest wielkie wyróżnienie dla nas. I my naszym śpiewaniem, to jest nasz, bardzo dużo pracy na to dajemy. Każda ma z nas rodziny, dzieci i każda poświęca się też temu zespołowi. I dla mnie jest bardzo dużo to, że po prostu komuś się to podoba, że te nasze cudy są doceniane. I za to bardzo dziękujemy.
Ja piszę osobiście utwory, gdzie na dzień dzisiejszy napisałem utworów 1186 utworów własnoręcznie na nutach, bo mój nauczyciel Stefan Ostrowski tak mnie poprowadził, że ja nie mam problemu pisać nut. Ja czerpę, posiłkuję się po tych nauczycielu moim Stefanie Ostrowskim i świętej pamięci Janie Jaworze z Piołunki. My się po prostu wspomagamy tymi utworami, gdzie chcemy przedłużyć te utwory, które były wówczas grywane.
Mówię to do wykonawców, którzy na co dzień mają jakieś obawy przed startowaniem w Buskich Spotkaniach z Folklorem. Każdy jakoś zaczynał, prawda? I ludzie, którzy przez wiele lat zostawali w cieniu, mieli obawy przed tym, żeby startować w konkursie, zachęcam serdecznie do brania udziału, bo wiem, że tacy ludzie są. Często jakby rozmawiam z nimi, konsultują się ze mną czy z moimi kolegami. Bardzo serdecznie ich zapraszam do tego, żeby odważyli się, wyszli z cienia i wzięli udział w Buskich Spotkaniach z Folklorem.
I cieszyły, nie płacz Maniu, jedzie miły, nie płacz Maniu, jedzie miły.